Panie prezydencie, czy były rozmowy o ewentualnym wysłaniu w przyszłości europejskich żołnierzy do Ukrainy?
Dobry wieczór Państwu. No jak Państwo widzą, to było bardzo długie spotkanie, bo to była praktycznie rzecz biorąc nieprzerwana dyskusja z krótką bardzo przerwą, która trwała sześć godzin. Więc rzeczywiście było bardzo dużo dynamiki i poruszyliśmy cały szereg tematów. Można powiedzieć, że jeśli chodzi o konkluzję, najważniejsza jest taka, mam nadzieję, że w najbliższym czasie wspólnymi siłami zdołamy przygotować istotne dostawy amunicji dla Ukrainy, bo to jest tutaj najważniejsze. Była jedna bardzo konkretna propozycja zgłoszona, nie mogę ujawniać szczegółów, ale, ale rzeczywiście to jest coś, co jest Ukrainie ogromnie potrzebne, to jest coś, co zgłaszał w ostatnim czasie wielokrotnie prezydent Wołodymyr Zełenski i tutaj bardzo konkretna odpowiedź ze strony liderów europejskich i nie tylko europejskich, bo byli także przedstawiciele Kanady i Stanów Zjednoczonych, jest i liczę na to, że, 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 że w najbliższym czasie uda się to zmaterializować, więc Ukraina takie wsparcie w tej postaci amunicyjnej dostanie. Dyskusja dotyczyła także innych form wsparcia, nie tylko wsparcia militarnego, ale także wsparcia w rozminowaniu Ukrainy, bardzo potrzebnego, także wsparcie szkoleniowe i w, i w, w strzeżeniu granicy Ukrainy, choćby granicy z, z Białorusią, na której no nie ma oczywiście wojny, ale, ale która wiadomo, że, że z punktu widzenia Ukrainy stanowi istotne, istotne zagrożenie i, i wymaga także i aktywności sił ukraińskich, więc tutaj wsparcie dla Ukrainy, powtarzam, niemilitarne, bo, bo to są zazwyczaj siły niemilitarne, tylko to są po prostu funkcjonariusze państwowi w, w różnych krajach, więc, więc o takim wsparciu też rozmawialiśmy. Jeżeli chodzi o rozminowanie Ukrainy, to w zależności od tego, jakie państwo, te, te potencjalne siły, które mogą uczestniczyć w rozminowaniu, są bardzo różne, poczynając od firm prywatnych, które się tym zajmują w wielu krajach, aż poprzez, poprzez choćby siły policyjne, które także dysponują saperami i, i, mogą, i mogą tutaj dostarczyć wsparcie dla, dla Ukrainy, powtarzam jeszcze raz, niemilitarne. Więc to były takie najważniejsze obszary dyskusji. Była mowa także o współpracy przemysłowej z Ukrainą, choćby jeżeli chodzi o przemysł rakietowy, gdzie wiele nowoczesnych technologii. Ukraina ma swoją dzisiaj już produkcję rakiet, ale przekazać można tutaj Ukrainie, czy udostępnić jej nowoczesne technologie, które są w posiadaniu dzisiaj państw zachodnich, przede wszystkim państw NATO, tak, a które mogłyby dzisiaj unowocześnić produkcję ukraińską i spowodować, że sama Ukraina byłaby w stanie produkować znacznie nowocześniejsze niż do tej pory rakiety na, na potrzeby swojej obrony. To były te podstawowe tematy, o których, o których tutaj dzisiaj dyskutowano i co do których można powiedzieć, że są, że, że były one konkluzywne, te zagadnienia.
A czy, czy przekazanie rakiet dalekiego zasięgu wchodzi w grę? Czy taki temat tutaj się pojawiał dla Ukraińców? Bo rano odniósł się do tego takiej propozycji kanclerz Niemiec Olaf Scholz, mówiąc o tym, że jest to niemożliwe, aby Niemcy takie rakiety mogli przekazać, bo to by oznaczało włączenie się de facto Niemiec w ten konflikt pomiędzy wojnę między Ukrainą a Rosją.
No, w tym aspekcie te zdania są różne i te, ta, ta dyskusja no oczywiście tych różnic, tych różnic nie, nie zlikwidowała, tak? Ale, ale proszę, proszę pamiętać o tym, że jeżeli chodzi o szczegóły udzielania pomocy, to jednak poszczególne państwa decydują o tym, jaką pomoc konkretnie przekazują Ukrainie. Najbardziej żarliwa dyskusja toczyła się wokół w ogóle kwestii wysłania żołnierzy na Ukrainę i tutaj, i tutaj też no, nie było absolutnie porozumienia, porozumienia w tej sprawie. Te zdania są różne, ale generalnie absolutnie takich decyzji nie ma. To chcę podkreślić, absolutnie takich decyzji nie ma. Natomiast, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o takie wsparcie niemilitarne, właśnie choćby w postaci sił niemilitarnych do, do wsparcia w rozminowaniu, czy, czy, czy wsparcia w strzeżeniu granicy, tutaj takie, takie, ta, ta, na, na, takie, na takie propozycje uczestniczący w dyskusji byli otwarci.
A kto złożył tę propozycję wysłania żołnierzy? Czy ja, jakiego kraju to jest propozycja?
Takich szczegółów nie mogę ujawniać.
Ale czy jest coraz więcej krajów, które byłyby skłonne nie wykluczać takiej opcji?
No nie mogę po tej dyskusji tak powiedzieć. Mogę powiedzieć tak, nie było entuzjazmu. Very good and very efficient discussion, in my opinion. <laughs> Many topics.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.